Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Chciałam bardzo serdecznie Panu Ministrowi podziękować za obecność tutaj z nami i za wspieranie Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości w, w naszych działaniach związanych z, z w naszych działaniach w obszarze e-biznesu, e-gospodarki. Bardzo serdecznie witam wszystkich Państwa, w szczególności przedsiębiorców i potencjalnych przedsiębiorców, bo myślę, że sporo takich osób też jest na, na sali. Witam również bardzo serdecznie internautów, który, którzy, mam nadzieję, licznie nas oglądają. Dzisiejsze forum, tak jak zostało to już wspomniane, kończy cykl naszych konferencji Akademia e-biznesu oraz wieńczy konkurs na innowacyjną e-usługę i technologię B dwa B. Ale to dzisiejsze spotkanie to również doskonała, mam nadzieję, okazja dla Państwa przedsiębiorców, którzy myślą o rozwoju, ekspansji, spotkania potencjalnych inwestorów. Zorganizowaliśmy dla Państwa stoiska. Jest tutaj wystawionych trzydziestu, trzydzieści inkubatorów, trzydziestu potencjalnych inwestorów. Również część tych projektów była finansowana przez Polską Agencję Rozwoju Przedsiębiorczości, także zachęcam Państwa tutaj do skorzystania z tej okazji i, i nawiązania kontaktów, licznych kontaktów biznesowych, które, mam nadzieję, przełożą się na, na, na Państwa sukcesy. Ten projekt Akademia e-biznesu, dzisiejsze forum, wpisuje się w nasze działania, które prowadzi agencja już od, od kilku lat, działania wspierania e-biznesu, e-gospodarki. Pewnie najbardziej znany jest, jest nasz program osiem jeden, tak zwany osiem jeden osiem dwa, finansowany z, ze środków unijnych, z programu Innowacyjna Gospodarka. Ale, ale chciałam tutaj Państwu pokazać przy okazji kilka liczb. Chyba już wcześniejszy slajd pokazał właśnie ilość umów zawartych z naszego programu. Nie ma niestety tego slajdu, więc powiem, w ramach działania osiem jeden osiem dwa do tej pory sfinansowaliśmy, podpisaliśmy umowy na ponad tysiąc siedemset projektów o wartości czy czterysta, w tym osiem jeden tysiąc siedemset, na kwotę ponad miliard siedemset złotych. Tak jak powiedziałam, to nie są nasze jedyne działania w, w zakresie wspierania e-biznesu, e-gospodarki. Staramy się podchodzić kompleksowo do, do tego zagadnienia. W ogóle w naszej aktywności wspieramy, wspieramy powstawanie i rozwój małych firm. To jest misja Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, wspieranie powstawania i rozwoju, rozwoju biznesu, rozwoju firm, w szczególności mikro, małych, średnich firm. Jeśli chodzi o to wspieranie e-biznesu, to realizujemy szereg różnych działań i przedsiębiorcy, którzy są zainteresowani, może, mogą skorzystać z szeregu różnych instrumentów, które, które są z tym obszarem związane, między innymi działania informacyjne, promocyjne, doradcze, finansowe oczywiście również i te związane z promocją gospodarczą, ekspansją zagraniczną, również finansowe, ale również o charakterze doradczym czy organizacyjnym. Pan minister wspominał o Cebicie. Współorganizujemy udział przedsiębiorców w tych targach z, we współpracy z Ministerstwem Gospodarki. Czyli staramy się podchodzić kompleksowo i oferować państwu, przedsiębiorcom taką kompleksową ofertę. Bardzo ważne w tym jest to, co bardzo często dostrzegamy potrzebę i staramy się realizować, to jest wsparcie informacyjne, doradcze i taki też jest ten projekt Akademia E-biznesu, który kończymy. To projekt, który polegał na tym, że zorganizowaliśmy w każdym województwie, w szesnastu miastach w Polsce spotkania dla przedsiębiorców zainteresowanych czy realizujących projekty w obszarze e-biznesu. W czasie tych spotkań poruszonych zostało dziewięćdziesiąt sześć tematów przez siedemdziesięciu pięciu ekspertów. Wzięło udział siedmiuset, siedemset osób, siedmiuset przedsiębiorców czy potencjalnych przedsiębiorców. Rezultatem tego, tych spotkań jest osiemdziesiąt godzin nagrań, które są dostępne na YouTubie i bardzo serdecznie Państwu polecam. Ja poświęciłam kilka godzin, żeby obejrzeć część z tych spotkań. Naprawdę bardzo dobre, wysokiej jakości, merytoryczne, ciekawe spotkania. Dla mnie bardzo interesujące były, było, były te, które, w czasie których przedsiębiorcy, nasi beneficjenci, ci, którzy realizują projekty finansowane ze środków Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości, dzielili się swoimi doświadczeniami bardzo ciekawymi w budowie swojego biznesu i doświadczeniami właśnie w finansowaniu projektów. To są, to są właśnie, to są właśnie te działania realizowane w ramach Akademii, Akademii E-biznesu. Dzisiejsze spotkanie to również, tak jak powiedziałam, Dzisiejsze spotkanie również kończy nasz konkurs, który ogłosiliśmy na innowacyjną e-usługę i technologię B dwa B. Bardzo nas cieszy i bardzo dziękujemy tym przedsiębiorcom, którzy zechcieli się zgłosić na, na, na ten konkurs. Mieliśmy ponad dwieście zgłoszeń, sto sześćdziesiąt dwa zgłoszeń z zakresu e-biznesu, czterdzieści osiem z zakresu B dwa B. Do drugiego etapu przeszło siedemdziesiąt projektów. Mamy po trzech laureatów w każdej kategorii. Chciałam bardzo serdecznie tutaj w tym miejscu podziękować kapitule, która, która wybrała tych laureatów w tych dwóch kategoriach i pozwólcie Państwo, że wymienię członków kapituły obok przedstawicieli Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. W kapitule pracowała pani Małgorzata Steiner, dyrektor Departamentu Analizy Komunikacji Publicznej w Ministerstwie Administracji i Cyfryzacji, pan profesor doktor habilitowany Bogdan Mróz, profesor Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie, pan Jarosław Sobolewski, dyrektor generalny I A B Polska, pan Grzegorz Błażewicz, założyciel i prezes zarządu Benhauer, to jest laureat naszego poprzedniego konkursu i, i kolejny laureat naszego poprzedniego konkursu, pan Leszek Rautus, prezes firmy D E Art Kuchnie Online Spółka z o o i pan Artur Kośmider, kierownik Centrum Elektronicznej Gospodarki w Instytucie Logistyki i Magazynowania w Poznaniu. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję kapitule za pracę i za wyłonienie, myślę, doskonałych projektów. Chcemy poprzez ten konkurs pokazać, pokazać wspaniałe pomysły, wspaniałe projekty przedsiębiorców, którzy realizują te pomysły z, właśnie z dofinansowaniem w, z programu Innowacyjna Gospodarka, bo bardzo często na różnych forach, na różnych, w czasie różnych dy-, dyskusji bardzo słyszy się, że ten program, ten program nie jest tak efektywny, jak mógłby. Ja myślę, że i, i moje doświadczenie, moja ocena tego programu, rozmowy z przedsiębiorcami, którzy realizują wspaniałe projekty oraz, oraz ich, ich przede wszystkim działalność i sukcesy biznesowe, docenione, docenione również na licznych innych konkursach, przekonają mnie, że ten program jest bardzo dobrym programem i, i nawet jeśli nie wszystkie projekty są doskonałe i, i, i wysoko innowacyjne, to warto było ten program zrealizować dla tych wielu projektów, które odnoszą sukcesy w, nie tylko w kraju, ale również za granicą. Chciałabym wspomnieć o tym, że w, w tegorocznym rankingu konkursu firmy realizowanego przez firmę Deloitte na całym świecie w, w obszarze, w, w, tej, w tej części dotyczącej Europy Środkowo-Wschodniej, na pięćdziesiąt wyłonionych najszybciej rozwijających się firm z zakresu nowoczesnych technologii i branży I C T. trzydzieści sześć projektów to były w tej pierwszej pięćdziesiątce, która jest wybierana, trzydzieści sześć projektów to były firmy z Polski, w tym dwanaście projektów to, to są firmy właśnie sfinansowane w ramach, w ramach programu Innowacyjna Gospodarka Działania osiem jeden. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję i bardzo się cieszę z tego, że Państwo przyjęliście zaproszenie na naszą dzisiejszą konferencję, na nasze dzisiejsze forum tak licznie. Na forum zarejestrowało się ponad siedemset osób, więc pomimo tego, że pewnie tutaj na sali nie ma tyle osób, ale wiem, że część z Państwa będzie brało udział w, w konkretnych już bardzo technicznych, bardzo merytorycznych spotkaniach, które dla Państwa dzisiaj przygotowaliśmy, a temat, który, który jest tematem przewodnim dzisiejszego spotkania, ekspansja zagraniczna, myślę, że jest tematem bardzo ważnym, bardzo przyszłościowym i bardzo, bardzo wiele jeszcze potrzeba informacji, promocji i doradztwa w tym zakresie, tak aby polskie firmy, które są doskonale przygotowane, mogły, mogły przy tej odrobinie wsparcia, czasami jest to nawet wsparcie, wsparcie takie o charakterze doradczym, ale również mentalnym, coachingowym, aby te firmy mogły, mogły rozwijać się i, i działać za granicą. Mam nadzieję, że to te spotkania będą dla Państwa wartościowe. Życzę Państwu wiele sukcesów w działalności. Mam nadzieję, że spotkamy się na kolejnym trzecim forum, które również planujemy zorganizować. Chciałam również Państwa poinformować, że już teraz pracujemy również w, z Ministerstwem i Gospodarki, Ministerstwem Administracji i Cyfryzacji. Pracujemy nad tym, aby kontynuować te nasze działania informacyjne, doradcze, promocyjne, ale również finansowe, czy wsparcie finansowe w przyszłej perspektywie, w ramach kolejnych programów, które będą sfinansowane ze środków publicznych i ze środków Unii Europejskiej po dwa tysiące trzynastym roku. I na koniec chciałam jeszcze poinformować Państwa, że jeszcze Mamy środki, mamy programy w ramach, w ramach obecnej perspektywy finansowej. Będziemy jeszcze organizować konkursy, kolejne konkursy w dwa tysiące trzynastym roku na finansowanie projektów z obszaru e-biznesu, ale również na działania <clears throat> te, które właśnie dzisiaj są tematem przewodnim dzisiejszego forum, na działania związane z ekspansją zagraniczną. Także zachęcam Państwa do zaglądania na nasze strony, na nasze portale informacyjne, portale edukacyjne i korzystania z szerokiej oferty Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości. Dziękuję bardzo.